No, takim przykładem najlepszym jest witamina C, które podawanie jednym błędem, podawanie jest podawanie w za małych dawkach. I jaka jest awantura? Ile się mówi w tej chwili o leczeniu sepsy? Przecież sepsa, ludzie umierają na skutek nie infekcji bakteryjnej, bo ta infekcja została dawno zwalczona podawaniem olbrzymiej ilości antybiotyków. Umierają dlatego, że mają za dużo wolnych rodników. W związku z czym logiczną rzeczą jest te wolne rodniki wymieść. To wystarczy do tego, żeby większość pacjentów wyzdrowiała. Czym to się robi? Podając witaminę C. Ale witamina C kosztuje ile? No kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, a antybiotyki kosztują dziesiątki tysięcy złotych. I nikogo nie obchodzi, że pacjent umiera na skutek błędów w sztuce, bo to już można powiedzieć, że jest błędem w sztuce. A co szkodzi komuś, jak już pacjent umiera i nie ma nic do stracenia, zastosować innej metody, nawet kontrowersyjnej? Przecież nie mamy nic do stracenia. Pacjent już jest z góry skazany, że nam zginie. A tu się okazuje, że nagle nie, nie tylko, że nie zginął, ale wraca do zdrowia i to bardzo szybko. Ja to przećwiczyłem kiedyś na mojej bliskiej rodzinie, gdzie też było zagrożenie życia, było ropne zapalenie opon mózgowych i podanie tylko i wyłącznie, musiałem to przemyśleć, witaminy C spowodowało, że nagle wyzdrowiał. Ale już mi powiedzieli, że mam się szykować na pogrzeb. Proszę Państwa, od tego czasu, to było to wiele lat temu, ja się zacząłem interesować tą medycyną i szukać rozwiązań i się okazuje, że tych rozwiązań jest dużo.